Istnieje tylko jedno urządzenie na świecie, które nieustająco całą dobę jest nie dalej niż 1 metr od nas i dotykamy go 2,5 tysiąca razy w ciągu doby. I tym urządzeniem jest smartfon. Dzisiejszy odcinek będzie o cyfrowym detoksie i o tym, dlaczego warto wyrobić w sobie zdrowe nawyki ograniczania korzystania z narzędzi cyfrowych z telefonem na czele. Opowiem Ci o tym, jakie dobre praktyki stosuję ja i ludzie, którzy badają wpływ mediów cyfrowych na nasz umysł, więc zostań tu ze mną, zaraz Ci o nich opowiem. Jakieś 2 lata temu, jeszcze przed wybuchem pandemii, wybraliśmy się razem z moim mężem i synem do najsłynniejszego w Polsce parku rozrywki zwanego Energylandią. Był środek sezonu, koniec sierpnia, koniec wakacji, bardzo dużo rodziców wpadło na ten sam pomysł, na który my, ażeby świętować zakończenie lata razem z dziećmi właśnie w tym parku rozrywki. I kiedy dostaliśmy się przez główną bramę do środka parku, to szybko odkryliśmy, że w parku jest, można powiedzieć, dziki tłum ludzi i do każdej jednej atrakcji kolejki zaczynały się od około 30 minut oczekiwania, na niektórych atrakcjach kończyły się nawet na 90-minutowej kolejce. Stojąc w tych kolejkach, no bo oczywiście nie mogliśmy odmówić sobie kilku sztandarowych dla nas atrakcji, czyli kolejek górskich, stojąc w tych kolejkach, zaobserwowałam, jak to ja, robiąca ciągle tak zwane badania społeczne, bardzo ciekawą rzecz, a mianowicie, że w tych kolejkach, które trwały, tak jak mówię, minimum kilkadziesiąt minut, cała rzesza dorosłych ludzi stojących w kolejce stała w nich nieustająco spoglądając w telefon. I najbardziej chyba smutnym tego niestety zwieńczeniem obrazka było to, że ci dorośli, mama, tata, stojąc z telefonem w ręku, wgapieni, wlepieni w ekran, zupełnie nie zwracali uwagi na swoje pociechy, które wszystkimi możliwymi sposobami próbowały dać rodzicom do zrozumienia, że a. Nudzą się, b. Przyjechały tutaj po to, żeby z rodzicami spędzić czas, a c. Próbując zwrócić ich uwagę na siebie. I jak pewnie się domyślasz, udawało im się zwracać ich uwagę, robiąc rzeczy, które nazwalibyśmy rzeczami nie do końca dopuszczalnymi i dopiero wtedy, kiedy zaczynały broić i to tak solidnie broić, rodzice tracili cierpliwość, a tym samym odwracali wzrok od telefonu. I to było takie doświadczenie, z którym wróciłam bardzo mocno, można powiedzieć, że tak po ludzku zdołowana do domu, dlatego że miałam takie poczucie, że przynajmniej z naszej perspektywy, rodzinnej perspektywy, my pojechaliśmy do Energylandii właśnie po to, żeby być razem, żeby być tu i teraz ze sobą. I ta obserwacja pokazała mi, jak bardzo Telefony, narzędzia cyfrowe, dzisiejsze wynalazki XXI wieku uzależniają, bo zakładam, bo tak mam i wierzę w to głęboko, że każdy człowiek stara się tak bardzo jak może, że ci rodzice kompletnie nie zdawali sobie sprawy z tego, co robią i nie robili tego w intencji złej, ale że raczej te wszystkie mechanizmy, które stosowane są w projektowaniu aplikacji mobilnych dzisiaj, takich jak Facebook, Instagram czy każdej innej aplikacji, niekoniecznie mediów społecznościowych, uzależniają nas tak bardzo mocno, że porównuje się już dzisiaj w badaniach, że można powiedzieć, wpływ mediów cyfrowych w szczególności jest porównywalny do wpływu zażywania heroiny. I teraz dlaczego to tak działa? Działa to w bardzo prosty sposób. Kiedy ja wchodzę na jakąśkolwiek platformę social media, na aplikacje dzisiejsze, zwłaszcza te do gier, projektowane są w sposób genialny i zatrudnia się naprawdę wysokiej klasy psychologów do tego, żeby właśnie angażowali oni różne obszary naszego mózgu i systemów poznawczych do tego, abyśmy się angażowali w te aplikacje maksymalnie, to te aplikacje w swojej zasadzie mają sprawiać, że co jakiś czas w naszym umyśle pojawi się no, taki delikatny zastrzyk dopaminy, czyli hormonu, który jest hormonem z jednej strony szczęścia, takiego hormonu, można powiedzieć, takiego odhaczania pewnych zadań i hormonu przyjemności, ale jednocześnie dopamina ma no, uzależniający niestety efekt i kiedy my sięgamy po telefon i czekamy na powiadomienia, na lajki, na nowe achievementy w grze aplikacji mobilnej, to tak naprawdę trochę tak jakbyśmy czekali na potrójny wynik identyczny, ciągnąc za rękę jednorękiego bandyty w kasynie. Zbadane jest już dzisiaj, że kiedy sięgamy po telefon, żeby sięgnąć po dowolną aplikację, czy na przykład maila i sprawdzić, czy coś tam na nas czeka, to możemy porównać to do wpływu dowolnej substancji psychoaktywnej na nasz mózg. I jak kiedyś przeczytałam w jednej bardzo mądrej książce, trzymanie telefonu w kieszeni jest trochę tak jakby trzymanie kieszeni pełnej cukierków po to, żeby co kilka minut w kółko wyciągać kolejny cukierek i go konsumować. Tym samym myślę, że doszliśmy do takich czasów, w których warto wypracowywać sobie zdrowe nawyki, ponieważ ja nie jestem ortodoksem i nie uważam, że zupełne wykluczanie mediów cyfrowych z naszego życia jest dobre, a w szczególności z życia naszych dzieci, które wychowały się już w erze Wi-Fi jako podstawowej potrzeby. Często jest taki mem prześmiewczy w piramidzie potrzeb Maslowa. W związku z tym, gdybyśmy ograniczyli sobie czy naszym dzieciom dostęp do mediów cyfrowych, bylibyśmy w pewnym sensie niepełnosprawni społecznie. Ale jednocześnie nie przeszkadza nam to w żaden sposób w tym, by wyrobić sobie nowe, dobre, zdrowe nawyki, korzystania z tych narzędzi. I właśnie, jakie to nawyki? Przede wszystkim podstawowymi nawykami jest, żeby zacząć w ogóle móc zdiagnozować, gdzie leży problem, jest, jak sama nazwa mówi, postawienie odpowiedniej diagnozy. Tym samym możesz poobserwować te nawyki sam lub pomóc sobie instalując dowolną aplikację do mierzenia czasu na telefonie. Takich aplikacji w sklepie Google czy w iStore jest masę i możesz je zainstalować zupełnie bezpłatnie na telefonie, żeby przez kilka dni zmierzyć, jakie aplikacje, ile Twojego czasu dziennego Ci zabierają. Muszę Ci przyznać, że mój pierwszy kontakt z mierzeniem tego typu czasu zużycia aplikacji był lekko przerażający, ponieważ nagle okazało się, że spędzam średnio przynajmniej 2,5-3 godziny na telefonie dziennie. Oczywiście w moim przypadku po części robię to w zawodowej sprawie. Mimo wszystko pewne aplikacje pożerały mi ogromną ilość czasu i tutaj coachingowo zadałam sobie takie pytanie, a co mogłabym zrobić z tym czasem lepszego? No i oczywiście odpowiedzi było bardzo dużo, bardzo uświadamiających. Tym samym wprowadziliśmy w naszym domu kilka bardzo prostych zasad, a mianowicie reglamentowany czas korzystania z ekranów i ten czas inaczej wygląda w ciągu tygodnia, a inaczej wygląda w ciągu weekendu, kiedy to też staramy się z narzędzi cyfrowych korzystać najmniej. Weekend jest tym czasem, kiedy wychodzimy z domu na spacer bez telefonu, kiedy często robimy sobie tak zwane dni detoksu cyfrowego, kiedy telefon wyłączamy jeszcze dnia poprzedniego wieczorem, a włączamy go dopiero dnia następnego rano. A to pozwala nam na to, żeby być właśnie tu i teraz i ze sobą i korzystać z dobrodziejstw dnia wolnego, ale też takich prostych bardzo nawyków, jak na przykład odkładanie telefonu wieczorem na godzinę, dwie przed pójściem spać, na najdalszy półkę parapet leżący od, czy znajdujący się od pokoju, w którym przebywamy już wieczorem, po to, żeby odpocząć, zrelaksować się i przede wszystkim, żeby uspokoić już trochę myśli i umysł i przejść do relaksu, który się nam należy po całym dniu ciężkiej pracy. Często jest tak, że my nieświadomie zaglądając do telefonu wieczorem czy rano, już wpadamy w taki tryb awaryjny, bo widzimy tam jakieś treści, które albo powodują, że zaczynamy z powrotem wracać myślami do pracy, albo widzimy jakieś zdjęcie, nie wiem, koleżanki, kolegi, które po prostu wprowadzają nas w niefajny nastrój i z tym niefajnym nastrojem idziemy spać, zamiast wypoczywać, mieląc jakiś temat. Dlatego też dobrym sposobem właśnie na uniknięcie tego jest odkładanie tego telefonu na około godzinę, dwie przed spaniem, ale jednocześnie, jeśli to możliwe, nie sięganie po niego też od razu w pierwszym odruchu, kiedy wstajemy, czyli na start każdego jednego dnia.
O tym, jak dbać o swoją taką, można powiedzieć, dobrą higienę pracy z narzędziami cyfrowymi, przeczytasz też więcej w moim tekście o detoksie cyfrowym na blogu. Link znajdziesz poniżej w opisie do tego filmu. A ja oczywiście, jak zawsze, zachęcam Cię do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, czy podzielić się tym wideo, jeżeli uważasz, że jest ono wartościowe i może ono przynieść wartość nie tylko Tobie, ale też Twoim bliskim. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.